15 sierpnia do Sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia w Starej Wsi pielgrzymują wierni, którzy przemierzają od kilkunastu do kilkudziesięciu kilometrów, aby pomodlić się przed cudownym obrazem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, prosząc z głęboką wiarą i nadzieją o potrzebne łaski.
Przybyliśmy dzisiaj z Sanoka, z parafii Sanok Dąbrówka, Narodzenia Świętej Marii Panny. Jest nas około 70 osób, także pokonaliśmy około 30 kilometrów od 4:15 rano, także dość długi dzień, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi, że doszliśmy. Mamy też intencje, każdy w swoim sercu na pewno i też ludzie mówili, że o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla wszystkich tam, którzy zostali w domach, ale jesteśmy właśnie szczęśliwi, że doszliśmy, że to wszystko tak było w porządku, prawda, że też radość taka, prawda, z tego, że tu jesteśmy. Matki Bożej Miłosierdzia.
A która to jest pani pielgrzymka?
To jest moja trzecia pielgrzymka, ogólnie po 9 latach przerwy, także odnawiam pielgrzymowanie piesze, <laughs> także za rok Jasna Góra, także to jest moje takie pragnienie serca, także tutaj startuję prawda, do Starej Wsi, a na drugi rok pewnie będzie Częstochowa.
Ja mam intencję, żeby brat zdał maturę i też przybyłem razem z pielgrzymką z Sanok Dąbrówka. Pierwszy raz jestem i bardzo mi się podoba.
Na uroczystości odpustowe przybyło kilkanaście pielgrzymek. W tym roku pogoda dopisała, mówi pani Beata z parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny z Wesołej.
W tym roku akurat słońce nam nie grzało, nie parzyło, także jeszcze w miarę było możliwe do przejścia. Deszcz nie padał, to było. Po inne lata było ciężej, bo po prostu był bardziej upalny, słoneczny dzień. A dzisiaj w miarę tak dobrze się nam szło.
Mszy świętej koncelebrowanej przewodniczył jego ekscelencja ksiądz arcybiskup Józef Michalik, który w homilii wskazał Maryję jako tę, która powinna być dla wiernych wzorem do naśladowania w ich ziemskiej wędrówce ku Chrystusowi.
Maryja odpowiada: oto ja służebnica Pańska. Podejmuje wolę Bożą. Ile razy my stajemy też w sytuacji takiej, nie wiemy, jak się zachować. Trudna sytuacja. Zaufać Bogu. Zaufać Bogu, wypełnić Jego wolę, przetrwać trudność, pójść za sumieniem, za głosem Boga, czyli za głosem naszego sumienia. Nie będzie to droga łatwa. Proszę zauważyć i słyszymy w Apokalipsie na początku to pierwsze czytanie. Niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, 12 gwiazd korona, ale jest szatan, wróg, smok, który czyha na dziecię niewiasty. Szatan. On ciągle czyha na dziecię czynów, na to, co zrodzimy, na dobry czyn, a czeka na zły czyn, chce dobro zepsuć. Tego musimy być ciągle świadomi, że i dzisiaj będą przeciwnicy dobra w naszym życiu i musimy opierać się na przykładzie Maryi, wpatrywać się w nią, naśladować, opierać się na mocy Chrystusa, nie naszej, bo moc Chrystusa zawsze jest zwycięska.
W święto nazywane potocznie Zielną wierni przynoszą wiązanki zbóż, owoców i roślin, aby podziękować Matce Bożej za pomoc w ciężkiej pracy na roli, za opiekę nad nimi i ich plonami.
W corocznej pielgrzymce staram się tutaj przybywać. Przyniosą tutaj ziele, które składa się z prosa, kwiaty z własnego ogródka, astry, tutaj pietruszka, widzimy owoce jarzębiny.
W tym roku uroczystości odpustowe w Starej Wsi miały szczególny charakter z okazji poświęcenia ogrodu biblijnego, którego dokonał Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Józef Michalik. Na powierzchni 1 hektara 20 arów zostały opowiedziane najważniejsze wydarzenia historii zbawienia. Ogród biblijny ma pomagać w religijnej kontemplacji. Można tu zobaczyć drzewo poznania dobra i zła z postaciami Adama i Ewy, makietę Ziemi Świętej czy górę Wniebowstąpienia. Na całość składa się 20 rzeźb z piaskowca, które ukazują sceny biblijne. Motywem przewodnim ogrodu jest droga, którą człowiek kroczy przez całe życie.
Kochani parafianie, drodzy pielgrzymi, chciałbym z tego miejsca, Sanktuarium Starowiejskiej Pani Miłosierdzia, bardzo serdecznie podziękować wszystkim za waszą obecność, za wspólną modlitwę, za wasze świadectwo wiary. To dla nas wszystkich ogromnie ważne, że jesteśmy tak licznie zgromadzeni, że dzielimy się naszym doświadczeniem wiary, że umacniamy się poprzez Eucharystię i sakramenty święte. Cieszę się także, że mogliśmy uczestniczyć w tych wydarzeniach, które temu towarzyszyły poprzez poświęcenie nowego ogrodu biblijnego. Myślę także, że to miejsce pozwoli wam wszystkim jeszcze bardziej odkrywać Boga w naszej codzienności, a Starowiejska Pani Miłosierdzia zawsze was tutaj zaprasza. Bóg zapłać.